Ja też chciałem Was pozdrowić bardzo serdecznie z całego kościoła naszego w Częstochowie. Ja też chciałem Was pozdrowić od всей naszej cerkwi w Częstochowie. Jest dla nas naprawdę privilegium, że możemy być tutaj z wami. To dla nas privilegie, że możemy być dziś z wami. Pastora i pastorową wam poznaliśmy jakieś dziesięć lat temu. A pastorów my uznaliśmy 10 dziesięć lat temu назад. W Tarnopolu, powinniśmy. W Ternopoli. W Kijowie też widzieliśmy się, także innych widzieliśmy innych także w Kijowie, w innych miastach. Wasz pastor był u nas w kościele. A, wasz pastor był u nas w cerkwi. Może powiedzieć prawdę, że jest na pastorem i kościół mamy tam? No ja, ja pastor u nas tam cerkwi, da. Także słuchajcie, e, chciałbym troszkę powiedzieć na temat Słowa Bożego. No, ja bym chciał troszkę porozumieć na Słowo Boże. Troszkę was zachęcić i pobudzić. Troszkę was e, pobudzić. Bo my jako wierzący ludzie musimy żyć z Bożym Słowem każdego dnia. Ponieważ my jak wierzący ludzie powinniśmy żyć ze Słowem Bożym każdego dnia. I e, ja się cieszę, że widzę kościół pewnych młodych ludzi. И мне так нравится, что я сейчас вижу церковь, которая полна молодых людей. Старши, есть постарше, есть разные. Но сколько бы тебе не было лет, самое лучшее еще впереди. Поэтому мы должны быть приготовлены на то, что Бог приготовил в Поэтому мы должны быть приготовлены к тому, что Бог для нас приготовил в будущем. Потому что у Бога есть предназначение для каждого из нас. Несмотря на то, в каком месте мы сейчас, сегодня. Несмотря на то, сколько нам лет. Niezależnie od tego, jakie jest nasze wykształcenie, niezależnie od tego, jakie jest nas, jak nas wykształcenie, ale Bóg już od założenia, przed założeniem świata miał plan dla każdego z nas. No u Boga jeszcze do nowego, jak zaczął w ogóle ten świat istnieć, u niego już był plan dla każdego z nas. I wiecie, Bóg wypowiedział już słowo błogosławieństwa nad każdym człowiekiem. I Bóg powiedział słowo błogosławieństwa nad każdym z ludzi. Ale żeby Boży plan wypełnił się, no, żeby plan ludzi, się w życiu każdego z nas, to człowiek musi współpracować Bogiem. to człowiek должен сотрудничать вместе с Człowiek musi poddać się temu słowu, Człowiec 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 i pozwolić, żeby to słowo go prowadziło w życiu. I pozwolić, żeby to jego po życiu. Dlatego, że nie tylko chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi już z Bożych. Потому что не хлебом I o kilku rzeczach chciałem powiedzieć dzisiaj. I nie ja chcę o Может так 15 минут. Может минут 15. пастор Потому что пастор сегодня еще будет говорить слово епископ. Я на пустоте другой Я бы хотел попросил, чтобы мы открыли второй Коринфян, десятая глава. Четвертый, пятый Четвертый, пятый стих. Оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. замыслы и всякое превозношение Niezależnie od tego ile mamy dzisiaj lat od tego, nam lat, Przed nami jest dobre życie przygotowane przez Boga. хорошая которая ale musimy pamiętać o tym, że jest też diabeł no, my должны I diabeł przygotowywuje różne zaszaczki na ludzi wierzących, i zapadnie, no, dla wierzących. Dlatego, że diabeł zawsze chce odciągnąć nas od relacji z Duchem Świętym. nas od z On chce odciągnąć nas od Bożego słowa. On nas od Bożego słowa. On jest wytrwały i będzie robił wszystko. On jest i będzie robił wszystko żeby trzymać nas w jakimś związaniu, żeby nas trzymać jakby w twierdzie. by właśnie to Boże przeznaczenie żeby, nie wypełniło się w naszym życiu. Żeby to Boże powołanie i przeznaczenie nie istniało w naszym życiu. Dlatego my mamy oręż i mamy duchową broń. Ponieważ u nas jest e, uh, i ochrona duchowna. И этой духовной брони уживает в И мы должны этой защитой духовной брони, броню этой пользоваться. Бы ходить в которое гарантировал нам на Для того, чтобы ходить в победе, которую Иисус нам гарантировал. Да. Потому что мы предназначены для в Потому что мы предназначены для того, чтобы жизнь жить в силе воскрешения из мертвых. Тот сам же самый Дух Святой, который взбудил Иисуса из мертвых, есть в нас. Тот же самый Дух Святой, который поднял Иисуса из мертвых, он в нас. Так что помните, мамы имеем и так помните, у нас есть сила. И, не мощь. И это не наша сила. Мощь но это сила Духа Святого. И мы, И мы в этой силе должны ходить. И, Бога, ходить мощи, И это не ответственность Бога, чтобы мы ходили, но это наша ответственность. Dlatego, Потому что Иисус дал нам эту, И эту мы, на ново, мощь. И когда мы родились свыше, мы приняли эту силу. И сейчас наша ответственностью есть Бог. używać tej mocy. I, tej I mocy. teraz nasza odpowiedzialność to пользоваться этой силой. I niezależnie od tego, ile mamy lat. И вот посмотрите, независимо от того, сколько нам лет. życiu, разные niektórzy mają У нас есть разные плохие привычки. Маме злые какие У нас есть пристрастия или там А кто-то может быть Bóg chce, żebyśmy byli wolni od tego wszystkiego. No, już znacie, że Bóg chce, żebyśmy byli swobodni od tego wszystkiego. Dlatego dał nam oręż duchowy. E, nam duchowne, w którym nam które mamy zburzyć wszelkie warownie, jakiekolwiek powstają w naszym umyśle, против, który my против всяkich, e, kóźni, dźwięki, które my przewostrzymy przeciwko które przewostrzyją przeciw nas. Dlatego musimy dbać o swoją kondycję duchową. Dlatego musimy dbać o o aby kroczyć z wyciąężstwem, żeby tej pobedić. Dlatego po pierwsze musimy wyznawać Boże słowo. Poэтому первое мы должны принимать Боже слово. Wiecie, że Biblia mówi, Nowy Testament ponad sto razy, kim my jesteśmy w Jeruzalem w Jezusie? Wy znacie, że Biblia mówi, w Nowym Związku więcej niż 100 razy, kto kjemu jaвляjemy się w Jezusie Chrystusie. Wiemy o tym, że gdy narodziliśmy się na nowo, to musieliśmy uwierzyć w sercu i wyznać ustami, że Jezus jest Panem, a zbawieni będziemy. Когда мы родились выше, мы должны были принять внутри себя и выразить это просто нашими устами, что мы будем жить вечно, и Иисус это наш Господь. И чтобы и для того, чтобы использовать эту полноту спасения, которая у нас есть, мы, мы должны, целый час Божье Слово. Мы должны постоянно говорить Божье Слово. Если, если, мы слабы, если мы слабые, то мы, должны говорить, что мы сильны. Так, написано в Псалме, да? Ну, так? Так, так, написано yeah. Dlatego nie możemy żyć przez to, co widzimy, dlatego nie możemy żyć prosto za счёт того, co my widzimy, ale musimy żyć przez to, w co wierzymy. No my też żyć przez to, co my, w co my wierzymy. Dlatego że sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Ponieważ e prawdy hero żyć będzie. A jeżeli mamy wiarę, to wszystko jest możliwe dla, gdy ona nas jest wiara, to wszystko jest możliwe komu? Dlatego kto wierzy. A my? Amen. Amen. Wierzymy. Wierim. Tak i my mówimy i my говорim. kto uwierzył ten powiedział kto kto powierzył to powiedział. dlatego my jesteśmy tymi którzy będą wyznawać to słowo Поэтому my to, te, to słowo i mówić i będziemy mówić zgodnie z tym słowem, słowem. Wiecznie król Dawid kiedyś powiedział Panie postaw straż na ustach moich aby mnie zgrzeszył przeciwko tobie jak Dawid kiedyś mówił, Gospód postaw ochronę na moją staż, żeby ja nie sobie żyłem. Amen. W Druga rzecz. Вторą. Potrzebujemy wierzyć w krew Jezusa. My должны wierzyć w krew Jezusa. Krew Jezusa obmyła nas ze wszelkiego grzechu. Krew Jezusa obmyła nas ze wszelkiego Wiecie grzechu. o tym, że w Starym Testamencie krew zwierząt tylko przykrywała grzech. В Верхнем Завете кровь животных, она только прикрывала грех. Но послание к евреям, там Павел говорит, что жертва Иисуса однажды и навсегда осветила нас. И кровь эта переменилась в новое творение. Dlatego jesteśmy nowymi tworzeniami obmytymi krwią Jezusa Chrystusa. Dlatego my nowe tworzenia my to krew Jezusa. Objawienie mówić, że żyć przez słowo świadectwa, przez mówienie słowa i przez krew Jezusa. W Otwarcie jest napisane, że wy powiedzieliśmy przez krew Alince i siły świadectwa swojego tam tam tak Dlatego przypominajmy sobie o tym, co ta krew dla nas zrobiła. давайте будем напоминать sobie, что же przyszedł niszczyciel do Egiptu i, i, i po prostu zabijał e, pierworodnych Egipcjanów, i kiedy przyszedł który tam убивать nikt z Izraela nie zginął, z Izraela nie umiarł, Dlatego, że ich domy były zabezpieczone krwią Jezusa tam kosaki jest dwie rybą pomazane krwią i tak samo nasze życie jest zabezpieczone krwią Jezusa i jak wtedy były te dwie drzwi pokryte krwią Aginsa czas także nasze życie no pokryte krwią Jezusa Jedyną osobą, która ma prawo do naszego życia to jest Jezus I jedy, jedyna lichność która nas jest nie ma prawo na nasze życie to jest Jezus jedy, Chrystus jeżeli diabeł się przybliża to musisz mu powiedzieć Когда дьявол тебе приходит, ты можешь ему сказать, что ты находишься под защитой крови. И он этого порога не сможет переступить. Kolejna rzecz.

My sami z siebie nie jesteśmy kimś specjalnym i szczególnym. My sami siebie prosto nie, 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 jak- to nie, się, nie, my nie, nie, osobne, jak nie tak. ale w tym imieniu mamy potężną władzę. No w tym imieniu my mamy i wiecie, że nie ma w nikim innym zbawienia, jak tylko w imieniu Jezusa Chrystusza. I, I, I na imię Jezusza żegnie się każdy kolano. И перед именем Иисуса склонится всякое колено. И каждый язык вышла за Иисус Испана. И каждый язык исповедует, что Иисус Господь. Вот это Бог обдаровал нас тем именем, а мы в тем имени ходили. И поэтому Бог даровал нам это имя, чтобы мы в этом имени ходили. И в тем имени уздравляем горы. И в этом и этим именем мы исцеляем больных. В тем имени выгоняем демоны. Мы изгоняем бесов. И в тем имени попросту живем на этой земле. И этим именем мы просто живем даже на этой земле. Покажу вам нашу веру w naszego Boga. naszą wiarę w naszego Boga. Dlatego imię Jezusa jest ponad wszelkim innym imieniem. Poэтому imię Jezusa nad każdym na lubym drugim. I dlatego z ufną odwagą możemy przechodzić do tronu Bożego, bo możemy przychodzić przy stole łaski Dlatego że przychodzimy w imię Jezusa, ponieważ my przychodzimy w Jezusa. I możemy z ufną odwagą tak samo mówić do diabła: i także możemy z taką odwagą mówić diabł, by się uchował w imię Jezusa, żeby on uchował w imię Jezusa, bo on nie na nasze imię będzie uciekał, потому, on nie za nasze imię będzie uciekał, ale na imię Jezusa. No w imię Jezusa. Dlatego słowo Boże mówi przybliżcie się do mnie. Dlatego słowo Boże mówi przybliż się do mnie. A by ucieknie od was. I od was. Dlatego to wszystko o czym mówię, mówię o tym, żebyśmy dbali o swoją kondycję duchową. Поэтому то, что я здесь говорю, это больше о том, чтобы мы без... мы заботились о своем духовном состоянии. Бог приготовил доброе для Потому что Бог приготовил хорошую жизнь для нас. Но помните, что будет много битв в жизни. Будут разные сезоны, разные времена. И помню вам что I udalam, вот może nie przecież usłyszę, że. To to być dość przyjemno słyszeć. Ale nie każdą bitwę wygramy. No, nie każdy bitwę my wygryjemy. Będą bitwy, które przegramy. Będą takie bitwy, które my przegramy. Ale porażki też są częścią Bożego planu. No i jednak porażenie też является częścią Bożego planu. Dlatego, że jeżeli będzie jakaś porażka w naszym życiu, że ponieważ też gdybyłby jakiegoś porażenie w naszej жизни, to my kolejny raz, gdy będziemy toczyć tą bitwę, но no, тогда мы в следующий раз, когда войдем в эту битву, поражkę, и мы уже что-то возьмем из этого поражения, и, битву и тогда уже следующее сражение мы выиграем. Поэтому мы должны учиться также на наших ошибках. И wiem, знаю, что если ты если ты молодой человек, то еще за не еще не так много битв ты проиграл. Но если уже 50 лет, а если у тебя уже 50? То видишь, жизнь не выглядит так, как ты имел 20 лет. Ну, ты же знаешь, что жизнь не так выглядит, как, ты, как та жизнь, которая была в Длятого, 20. Длятого, tego wszystkiego, co дал, musimy używać, Поэтому все то, что нам Бог дал, мы должны этим пользоваться. не так чтобы не быть пораженным, бы не tyłu, чтобы не смотреть назад, przodu, но чтобы всегда идти вперед. мы а не из тех, кто же Послание евреям говорит: мы не из тех, которые колеблются. Но, но мы те, которые идут вперед и побеждают. Не за, не за первым разом каждая армия zdobyła одразу Не сразу, не с первого раза каждая любая армия сразу же завоевывает. Муслимам много раз атаковать, чтобы сбросить море. Они должны были нападать много раз, один раз за разом, чтобы разрушить стены. Поэтому Слово Боже, говорит, два порывают королевство Божье. Поэтому Слово Божье говорит, применяя усилия, восхищается, что не Поэтому мы должны идти и просто стремиться вперед. Не за siebie. не смотреть назад. Иисус кто Потому, потому, что Иисус сказал, кто смотрит назад, не будет, не будет идти в победе в жизни. Поэтому прошлое это прошлое, оно осталось сзади. На на Но наши глаза, они смотрят нам вперед. А Бог сказал, я знаю, вас, а сказал, я знаю намерения свои, которые о верят покою, в вас, о, радости, о, о мире, о радости, о надежде. И, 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 И вот это наше будущее. Uh -huh. Kolejna rzecz, musimy chwalić Boga. My musimy sławić Gospodę. W czasie dobrym i w czasie złym. W хорошее время и в плохое. Nie tylko chodzić w radości chwalić Boga, gdy wszystko się dobrze układa. Не только ходить в радости перед Богом, когда все у нас хорошо. Але zawsze, w jakiejkolwiek jesteśmy zmie sytuacji i położeniu życia. No всегда, бы как бы ни были ситуации, всегда в любом положении жизни. Dlatego chwała musi wypływać z naszego życia, z naszych usz, z naszego serca. Поэтому хвала должна просто исходить из нашей, жизни, из нашего сердца, из наших, ну, из наших уст. Да. Kolejna rzecz, Следующая вещь – молитва. Это молитва. И не только молитва до Бога, э, так, так бо мы научены, чтобы молиться только тогда, когда мы в момент кризиса. И не такая просто молитва, как мы, знаете, бывает научены, что мы молимся только в моменты кризиса. Но так на самом деле молитва – это разговор с Богом. Но такая молитва, которая есть разговор с Богом. И я вдохновляю вас, чтобы в это время не про, просто не потеряли, но каждый день проводили время в молитве. с нами Потому что Бог хочет с нами говорить. Bóg chce być blisko nas. Bo chce być blisko nas. I on puka do naszych drzwi. I on stучyt w nasze drzwi. I pytanie jest czy otworzymy te drzwi bo klamka jest po naszej stronie. I znacie, problem tylko w tym, otworzymy drzwi czy nie, bo i, I jeżeli, jeżeli otworzymy te jeśli ty otworzysz te drzwi, to przyjdzie. To on, i on przyjdzie. I będziesz z tobą wyczeszony. I będzie z tobą użyczony. I, i będziesz będzie z nim rozmawiał. I będziesz z nim mówić. Bo wiecie, to, to nie jest za dobre wychowanie, że gdy tylko przechodzimy do Boga i prosimy go tylko wtedy o rozwiązanie naszych problemów, gdy mamy kryzys. To tak, nie samy najlepszy wospytanie, kiedy przychodzi Bogu i tylko prosimy u to że co, kiedy mamy kryzys. Po prostu byliśmy rozmawiaci, kogim zjawcie i wsiadłem. Musimy mówić z Bogiem zawsze i wziąć. Nie, nie pozwalać na to, żeby zaniedbywać czas modlitwy. No, i nie pozwalać sobie zapominać przerw modlitwy, zostawiać. I jeszcze jedna takie rzecz, którą powiedziesz w modlitwie. I jeszcze jedną rzecz, którą chcę powiedzieć w modlitwie. Słowo, może mówić, żeby brzmiona jedni drugi w

który potrzebuje tego samego, co ty potrzebujesz, albo czegoś innego. są dlatego ty możesz Boga za które jest dla Ciebie, i także za które jest dla Jeżeli ja potrzebuję uzdrowienia, jeśli nie i wiem, że he yeah. you on potrzebuje well, uzdrowienia, nice to ja może, mu niezbędne. że ranami jestem uzdrowiony? Ja ranami Twoimi ja i dziękuję Tobie, że uzdrawiasz mojego brata. I to, że Ty mojego brata. Inaczej pamiętaj. Pamiętajmy też w modlitwie o innych, gdy modlimy się o siebie. I давайте о других, когда молимся за себя. Dlatego nie zaniedbujmy czasu modlitwy. Поэтому только, пожалуйста, не давайте не Bądźmy bądź też wrażliwi na to, co Bóg chce do nas mówić. Bądź bądź mówić. Temu, nam I już ostatnia że nam I rzecz chcę, ja ja chcę powiedzieć o namaszczeniu Ducha Świętego. Bo namaszczenie jest naszą siłą i mocą <laughs> i namaszczenie Pana łamie wszelkie jarzmo. Потому что 4 rozdział 18 wersja. Луки, 4 глава, 18 стих. Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благолествовать нищим, и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождением слепым прозрением, отпустить измученных на свободу, и проповедовать лето Господне благоприятное. Когда Иисус был на земле, он жил как человек. Он жил как человек. Так. Хочешь был Бог, Он целое небо. Даже несмотря на то, что Он был Бог, Он оставил все небо. Przyszedł i stał się człowiekiem takim, że sami my jesteśmy. Przyszedł, stał człowiekiem takim, jak każdy z nas. I wiemy, że doświadczony był we wszystkim. i, ja, i my znałem że on spytał wszystko. Przechodził przez wszystkie problemy i próby, przez jakie my przechodzimy. On przechodził przez wszystkie problemy i wyzwanie, z które my przechodzimy. Ale w tym wszystkim był namaszczony duchem Święty. No, on był pomazany Duhem Świętym. I tak samo my jesteśmy namaszczeni duchem Świętym. I także my pomazani duchem Świętym. Dlatego mamy moc do tego, by przełamać każdą opozycje w naszym życiu. Poэтому у нас есть сила, чтобы преломить każdą победить каждую оппозицию, которая у нас есть в жизни. И powiedział po pierwsze. Jezus сказал: "Pan namaszcił mnie, a ja pomazany, abym zwiastował ubogim dobrą nowinę. A, żeby błogosławić niszcom. I namaszczenie jest po to, żeby zwiastować dobrą nowinę ludziom, którzy są biedni. Znaczy Помазание Духом Святым, оно для того дано, чтобы мы могли проповедовать людям, которые бедны, Я, конечно, новую весть. новина для бедного. А какая хорошая весть для бедного? Это может это это... Что может to быть jest... каким? Что может быть каким? То есть, новина для бедного. для бедного. Это добрая новость для бедного. Поэтому видите, что Пан Иисус кормил людей, заспокаивал их потребы и благословил их жизнь. Поэтому видите, Иисус он и кормил людей, благословлял их жизнь. подносил их и говорил, что для веждачного. Всегда повышал, просто поднимал их и говорил, что все возможно верующему. Потом говорит, что послал меня исцелять сокрушенных сердцем. Длaczego то в польской Библии написано, что сначала тут написано послал проповедовать пленного освобождения. Для того, что вера уж наш, связаны с дружными жачами, с которых не можем еще в жизни уволить. Почему он послал, мы говорим про тех, кто пленный, даже. А с чем вообще пленный? Что многие из нас бывают с чем-то связаны. Dobra nowina dla człowieka związanego jest rozwiązanie, inaczej uwolnienie. Chorosze nowina dla człowieka związanego to, że może być osobodzenie i, roz... i może być rozwiązany, osobodzony. Dlatego że powołanie jesteśmy do życia wolności. Prawo, my, przyzwanych do życia Gdzie duch Pański tam wolność? Gdzie duch cesarstwa tam wolność? I żyjemy w królestwie wolności. I w cesarstwie wolności. I prawdziwa wolność objawia się tym, że jesteśmy poddani naszemu panu. I настоящая свобода проявляется в том, что мы Podchiniamy się naszemu gościowi. Nie robimy to, co my chcemy i co nam się podoba, ale to, co jest właściwe i to, czego on oczekuje od nas. My nie robimy to, co my chcemy, no, my robimy to, co mu nравится. Dlatego co... zauważcie, budując kościół i Boże Królestwo. И потом, смотрите, когда kiedy stworzyć i carstwo i W kościele potrzebujemy być poddani naszym duchowym przywódcom. W cerkwi my być podczinieni naszym duchowym, to tobyś się stoi. jeżeli my jesteśmy poddani pastorom, jeśli my my podcinieni pastorom, to tak naprawdę żyjemy w wolności. To my żyjemy w wolności. Bo mamy nad sobą właściwą kontrolę ludzi, którzy korygują nas, abyśmy żyli w tej wolności. Potoż u nas mieć właś, która nas koryguje, już, żyli w tej swodzie. Ale zobaczcie, jeżeli nie słuchamy naszych liderów i możemy osnąnić, jeśli my ich nie no, słuszyć naszych no, liderów, to źle kończymy. to płachawa zakończymy. Musimy szłuchć właściwych liderów, które są dobrze dla nas. Мы должны слушать правильных лидеров, которые для нас хороши. Поэтому, поэтому мы должны продолжать за голосами наших лидеров. Поэтому должны слушать, слушать, слушать и следовать голосам наших лидеров, которые нас, нас учат Слово Божьему. Поэтому вольность есть с... wtedy, свобода есть только тогда, когда есть поддание. Когда есть подчинение. Иисус был подданным, целый час и говорил, говорю только то, что отец мне говорил, я бы говорил. Uh, поэтому Иисус, он всегда был, он слушался отца.

Zaślepie umysły ludziom niewierzących, aby światło ewangelii po prostu zakrywa людей, nie świeciło. Sмотрите, glede, nie wierząc, żeby nie ewangelii. Ale wiecie o tym, że diabeł też zaślepia wiele razy nasze oczy? No, że także ślipie, glede, Abyśmy nie widzieli Bożych obietnic, które są dla nas przygotowane. Żebyśmy nie widzieli Bożych bietowania, które dla nas Wiecie ile jest Bożego bietu znaczy, w słowie Bożym? Ponad 30 tysiące. Больше, I te obietnicze są dla nas przygotowane. I te dla nas przygotowani. I żeby obietnicza stała się odpowiedzią, musisz uwierzyć, że obietnicza jest już odpowiedzią. I żeby obietnienia stała twoim odpowiedź, to musisz uwierzyć, że to już jest I Inaczej, jeżeli czytasz przez wiarę i masz otwarte oczy, to że czytasz z wierą, i u ciebie otwarte to nie czytasz jak obietnicze o obietnicach tylko jako odpowiedzi, które są dla twojego życia. И ты не считаешь об обетованиях просто как ответах на твою жизнь. Потому что какой бы у тебя ни был вопрос, и, и с Духом Святым слово, и если ты с Духом Святым читаешь Слово, то, достаешь за слово ответы, то ты тогда достаешь отсюда Слово Божье в ответ из себя. А если у тебя есть ответ, то, то тогда ты уже знаешь, что тебе делать, потому что у тебя есть правильные подсказки, как тебе жить. Dlatego widzicie, dalej jest napisane, abym wypuścić uciśnionych na wolność a i napisano, zwiastować miłościwy rok Pana. Dalej wypuścić na swobodę i lęta, Widzicie, ja". na Pana mamy po to, by zdobyć ten kraj dla Boga. E, Ducha Świętego, nam нужно, żeby tę, tę dla Bo Boga. jeżeli ogłaszamy miłościwy rok Pana, ogłaszamy czas łaski i czas przełomu dla każdej osoby, która jest wokół nas ponieważ to kiedy my mówimy pro błogodajne leto gospodnie to my prozwglaszamy dlatego musimy głosić wolność ludziom a my to z tej że jest czas zbawienia aż to jest время освобождения i jest czas wolności aż to jest время свободы i my jesteśmy tym głosem Jezusa na ziemi i my этот głos Jezusa dlatego my ziemi. jako wiedzący ludzie potrzebujemy ogłaszać proklamować Поэтому мы должны провозглашать и говорить, как верующие люди. Но вообще для самое главное для чего нам помазание? Чтобы показать людям Иисуса. Чтобы показать людям Иисуса. Так, как Иисус показал нам Бога. Так как Иисус показал показал нам Отца. Если до той поры каких-нибудь просто о Богу, не знаю, какие то если до этого момента у тебя было просто воображение о Боге, непонятно какое, то на Иисуса То посмотри на Иисуса. И смотри, что Иисус сделал для людей. Он не проклинал. Он никому зле не жил. Он никого не Он никого не Он никого не убил. Он кормил голодных. Он кормил голодных. хорых. Выгонял демоны. и он ценил жизнь. И он ценил жизнь. И принес благословение. Поэтому мы, Поэтому мы как раз тот голос. I tymi ludźmi namaszczonymi, i te ludzie pomazane, aby przynieść życie, żeby żeby przynieść do, do żyć. tego miasta, Amen? Amen. Hallelujah. Ojcze Halleluja. w imieniu Jezusa, ja błogosławię, błogosławię. ten Kościół, ja. dziękuję Boże, Tobie że Ty, wyposażyłeś ja Go we wszystko, co jest potrzebne, do tego, aby żyli w mocy. Спасибо i w to, w każdy z nas, my możemy żyć w swobodzie. Eh, że wy budowali tylko kościół, żeby, żeby cerfę, który będzie ratarnią dla całego miasta, który będzie po prostu dla całego miasta i będzieś świecił najjaśniej jak tylko może, który będzie świecić jak można najjaśniej. Pokaż on i charakter Jezusa. Pokaż le i charakter Chrystusa. Pokaż miłość, jaką Jezus obdarza każdego człowieka. Pokazuje miłość, którą Jezus darował. Tak ot hymn kujemy to białcze. Bo i to błegamy ciebie, Ojcze, za ducha świętego, że ty przez ducha świętego. świętego wy wszystkich Туда. просто послал до всех верующих. До того, и ты э, экипировал всех тем всем необходимым, чтобы, чтобы демонстрировал Божью мощь и Божью славу. И, знаки тем, и ты так сказал, что вот это будет будут сопровождать веру, что, что будут изгонять больных, что будут исцелять больных, будут говорить языками, будут говорить иными языками, будут, Божью Можь, будут показывать Божью власть, людей, спасая людей, так как мы сами, так, сами так, застали ему ратовать, так как мы сами спасены в имени Иисуса. Во имя Иисуса. Аминь. Аминь. Аллилуйя. А а Бардашин Курин.